Jako nauczyciel pracował w trzcianeckich szkołach, liceum pedagogicznym, technikum samochodowym oraz liceum ogólnokształcącym. Był dyrektorem poradni wychowawczo-zawodowej. Za pracę zawodową i społeczną otrzymał wiele odznaczeń, m.in. Krzyż Kawalerski Odrodzenia Polski czy Złoty Krzyż Zasługi. Pasją Ferdynanda Dziedzica były szachy i brydż sportowy. Wychował w Trzciance wiele pokoleń szachistów. Był sędzią pierwszej klasy i zawodnikiem z pierwszą kategorią. Ferdynand Dziedzic zmarł we wrześniu ubiegłego roku. Miał 76 lat.
Bardzo miły, sympatyczny człowiek o wyjątkowo wysokiej kulturze osobistej. No, człowiek, który doskonale potrafił przekazywać swoją wiedzę młodszym. No i to zostanie na trwale w pamięci jako miły, bardzo sympatyczny człowiek, który potrafił dostrzec drugiego człowieka. Przed kilkudziesięciu laty, kiedy powstała drużyna, jeszcze wtedy Lubuszanin Trzcianka, to graliśmy wtedy, ja grałem jako junior, a pan Dziedzic, na którego patrzyłem jak na gwiazdę, no grał <laughs> na drugiej szachownicy wtedy, na pierwszej grał doktor Jaworski, ja jako junior, także no, był dla mnie, można powiedzieć, swego rodzaju takim no, idolem.
50 lat graliśmy w szachy. Złoty człowiek. No cóż, to jest bardzo przyjemny turniej, prawda? Bardzo, bardzo będziemy to miło wspominać na pewno i dobrze, że taka impreza się odbywa. To zorganizowali jego uczniowie, jego następcy, jego uczniowie, prawda, młodzi, zwłaszcza kolega Cybulski, który tu się tak do tego przyczynił bardzo. No i bardzo dobrze, że tak się stało i oby ten turniej dalej trwał.
Nie poddawać się, walczyć do końca. Nauczył mnie też takiej uczciwości w szachach, że nie można za wszelką cenę wygrywać, nie można jakimiś nieuczciwymi sposobami dochodzić do celu. Tego uczył i był oburzony, kiedy w jakichś zawodach działo się coś nie fair play.
Zgromadziliśmy bardzo dużo zawodników z Polski, z Francji, z USA, z Ukrainy oraz z Rosji. Arcymistrzów mamy aż 11, co na jednodniowych turniejach jest spotykane bardzo rzadko.
Wszystko jest zrobione dla pana Ferdynanda Dziedzica, człowieka, który swoim życiem dał nam tyle radości, człowieka, który jako jeden z nielicznych w mojej przeszłości potrafił zrobić coś dla kogoś bezinteresownie, który był dla mnie takim wzorem trenera, opiekuna młodzieży No był wzorem człowieka.
No, bardzo się cieszę, że taki turniej udało się zorganizować. No, to myślę, że byłoby marzenie mojego ojca, który zawsze obawiał się, że kiedy on się nie będzie zajmował szachami, to szachów w Trzciance nie będzie. No, okazało się dzisiaj, że także kiedy go nie ma, szachy w Trzciance mają się świetnie i udało się zorganizować tak dużą imprezę. Jest to na pewno radość, że udało mu się tą swoją pasją szachową zarazić następców właśnie aż do tego stopnia, że oni zorganizowali taki turniej. Że nie tylko to, że grał w szachy, ale ważne było to, że uczył grać w szachy i ważne było to, że uczył też organizowania takich imprez.
Well, this is the first time I've been to Poland, and
Jestem pierwszy raz w Polsce. Formuła dzisiejszego turnieju szachów szybkich jest milion razy lepsza niż ta, jaką na co dzień gramy w Stanach.
I mean, the tournaments here, like rapid tournament like this, is just a million times better than any rapid tournament in the United States.
Organizacja turnieju bardzo mi się podoba, jest inna i niezwykła.
And just the organization is just completely different.
Walka o zwycięstwo w pierwszym Międzynarodowym Memoriale Szachowym imienia Ferdynanda Dziedzica była bardzo zacięta. Po rozegraniu 9 rund trzech zawodników miało na swoim koncie 7,5 punktu. Zarządzono dogrywkę. Trójka arcymistrzów Orest Gritsak, Łukasz Cyborowski i Michał Krasenkow rozegrali między sobą partie błyskawiczne po 5 minut dla każdego zawodnika. Najlepszy okazał się Orest Gritsak, który wyjechał z Trzcianki z 5000 złotych.
No, miałem dzisiaj sporo szczęścia po prostu, miałem sporo, sporo niedobrych pozycji, wyciągnąłem jakieś punkty, przeciwnicy no, dodali mi tych punktów po prostu i dlatego miałem farta. Bardzo dobry turniej, na dobrym poziomie, dobrze jakby zorganizowany. Tam mówiło się, że na organizację mieli mało czasu, no to można powiedzieć, że wszystko super, super było zorganizowane.
Pula nagród całego turnieju wyniosła ponad 20 tysięcy złotych. Najlepszym wychowankiem Ferdynanda Dziedzica został Paweł Bęben, 39. w klasyfikacji generalnej, a najmłodszym zawodnikiem turnieju okazał się Michał Wieczorek z Trzcianki. Trzeci w grupie nauczycieli był Paweł Flisik, natomiast szóste miejsce w kategorii juniorów starszych zajął Jakub Hrynkiewicz, obaj z MKS MDK Trzcianka.
Memoriał ten jest pierwszym. Myślę, że następne będą równie dobre. Oczywiście planujemy, wiadomo, lepsze. Będziemy się starali pozyskiwać też nowych sponsorów. Jest na razie bardzo dobrze. Oczywiście będziemy planowali sponsorów z miasta, z powiatu oraz z zewnętrznych firm.
Mam ambitne plany, że w przyszłym roku ten turniej będzie dużo większy, że nagrody, które są w tym roku, będą w przyszłym roku utrzymane, tylko zmieni się waluta. Chcemy, żeby w przyszłym roku nagrody były w euro, a stawki pozostaną podobne.
W pierwszym Międzynarodowym Memoriale Szachowym imienia Ferdynanda Dziedzica wzięło udział 161 zawodników z Polski, Stanów Zjednoczonych, Francji, Ukrainy i Rosji.